Piękne marzenia, one nie wrócą już. Czas chwilę zmienia piękno wspomnień, gdy już ciebie tu nie ma. Chwile odeszły w dal, już nie powrócą, a ja wciąż będę sam. Chwilę za chwilą zdjęcia w ręku dziś mam. Byłaś mą siłą, której teraz mi brak. Lata przeminą i przeminie nasz świat, lecz żyjmy chwilą, miłość zwycięży strach. Bo ty jesteś piękna, niczym róży kwiat. Ja tobie oddam cały miła świat. Twe śliczne oczy do mnie śmiały się, a ja zakochałem się. Bo ty jesteś piękna, niczym róży kwiat. Ja tobie oddam cały miła świat. Twe śliczne oczy do mnie śmiały się, a ja zakochałem się.